Cześć moje drogie osoby spod znaku wagi, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jakie tendencje wystąpią, co będzie sprzyjające, a co może blokujące. Tego dowiecie się za chwilę. Ja Wam bardzo dziękuję za to, że bywacie na moim kanale, pięknie komentujecie, no i mnie tu energetycznie wspieracie. A jakie karty? Dla singli 10 buław, dla osób zajętych 4 denary, dla osób szukających pieniędzy pracy dwójeczka mieczy, dla osób mających pracę wędrowiec, finanse księżyc, atmosfera tygodnia dwójka pucharów i zdrowie ósemeczka denarów. A więc układ troszeczkę mieszany w sferze tutaj i emocjonalnej, i jakby takiej finansowo-zawodowej, takiej zblokowanie. No, szczególnie widać blokadę dla singli, tak, bo tutaj dziesiąteczka buław jest kartą blokady energetycznej, ograniczeń różnego rodzaju, psychicznych, fizycznych. Może dotyczyć Was, kochani, kochane, ale też może chodzić w ogóle o relacje, tak? Możemy na przykład poznać kogoś, kto ma jakieś obciążenia i no i trzeba to przeczekać, tak? Rozumieć, no to może nie pomagać, tak, w otwarciu się na drugiego człowieka, ale też drugi człowiek może nie spędzać tak z nami czasu, jakby byśmy sobie tego tutaj chcieli, spodziewali, marzyli, tak? Więc no ograniczenia. Kolejna karta, też blokad, 4 denarów jest dla osób zajętych i tutaj blokady będą innego rodzaju, związane z kalkulacją, logicznym myśleniem. Jest to karta skąpstwa emocjonalnego lub sytuacyjnego, czasem nawet finansowego. Mężczyźni mogą niestety w jakimś sensie się ukrywać, tak, być tacy skryci, ale my też możemy w ogóle podchodzić do pewnych kwestii w sposób taki bardzo wyrachowany, wykalkulowany. Karta niechęci do pokonywania przeszkód czy przekraczania granic zachęca do tego, ale czy my to zrobimy, no to już jest zupełnie coś innego. Możemy nie chcieć też zmieniać czegoś, bo jesteśmy przyzwyczajeni do danego stanu rzeczy i nie chcemy na przykład tego utracić, tak? Nie chcemy wpływać zbyt mocno na kształt relacji. Natomiast dwójeczka mieczy, przepraszam, dla osób szukających pieniędzy pracy, no to jest taka karta rozdwojenia, chwiejności, trudności komunikacyjnych i takiego bycia między młotem a kowadłem. Być może my w ogóle będziemy w takiej sytuacji, że nie będziemy wiedzieli, czy wziąć taką pracę, czy taką, podjąć się takiego zadania, czy takiego, czy w ogóle teraz ruszyć w kwestii właśnie zakładania firmy, szukania tej pracy. Dobra karta, bo można podpisać świetne umowy, ale trzeba myśleć racjonalnie i użyć tutaj intelektu nie do wahań, tak, tylko do konkretów, do przecięcia właśnie czegoś w sposób konkretny, rzetelny, racjonalny.
Natomiast wędrowiec dla osób, które mają pracę, jest kartą lekkości, beztroski. Może zwiastować krótką podróż służbową. Generalnie będziemy w takim ruchu, w lekkości. Te układy międzyludzkie takie będą szczenięce, można powiedzieć, takie beztroskie, niezobowiązujące. Może nas czekać też nowe zadanie, do którego podejdziemy w sposób lekki, zwiewny. Będziemy tutaj czegoś doświadczać zupełnie nowego. Natomiast księżyc na finanse mówi nam o tutaj skrajnościach. Możemy w finansach niestety popadać ze skrajności w skrajność. Uważajmy, bo coś może kryć się w zanadrzu, a więc wszelkie manipulacje finansowe mogą być dla nas skomplikowane niestety. Możemy ulegać chwiejności emocji i źle oceniać sytuację na przykład. Dlatego też przy tej karcie nie należy ryzykować moim zdaniem i warto analizować wszystko dosyć skrupulatnie, bo możemy oszukać siebie lub zostać oszukani niestety. Także w finansach wyjdzie jakaś tajemnica. Dwójeczka pucharów w atmosferze z kolei mówi nam, że czeka nas partnerstwo w układach międzyludzkich, że ktoś może nam okazać serce, gest, zaprosić nas do czegoś i możemy odczuć pomoc z czyjejś strony, dosyć niespodziewanej, ale jakby ten aspekt partnerstwa będzie tutaj odgrywać kluczową rolę. Natomiast ósemeczka denarów na zdrowie mówi nam, że tutaj w kwestii właśnie zdrowotnej trzeba będzie pracować, tak? Jest to karta pracy i mówi o tym, że nasze zdrowie będzie wymagało skrupulatnych, systematycznych ćwiczeń, zachowań, przewidywalności, zadbania o dietę, zadbania o rytm dnia. Jest to karta właśnie schematów, które przynoszą efekty, ale po jakimś czasie, czyli to tutaj, jeżeli jesteśmy skrupulatni, wytrwali, to odnosimy sukces. Zwróćmy uwagę na gastrykę, przemianę materii, właśnie choroby metaboliczne i jakiś problem z dłońmi, bo one mogą być teraz dosyć delikatne. Natomiast sama w sobie karta jest świetną, uważam, że perspektywiczną, bo daje nadzieję na lepsze jutro. I tego bym się trzymała. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, dziękuję. Idziemy dalej do skorpionów. Witam serdecznie, drogie skorpiony. Cieszę się, że jesteście. Drogie skorpiony, spójrzmy na Was, zobaczmy, jak Wasze karty ułożą się właśnie na ten czas. I już patrzymy, jak to będzie wyglądało. Już patrzymy. Single. Giermek buław, osoby zajęte, as buław, osoby szukające pieniędzy, pracy, as mieczy, osoby mające pracę, trzy miecze, Piątka pucharowa na finanse, sprawiedliwość na atmosferę całego tygodnia i 3 denary w aspekcie zdrowia, więc układ trochę mieszany, specyficzny, energia buław działająca jest na uczucia, na kwestie finansowo-zawodowe, głównie zawodowe, racjonalna, taka surowa, mieczowata, napięta. Zaczynamy tutaj od giermka buław dla osób szukających uczuć, miłości. I karta zwiastuje relacje z młodymi, młodszymi osobami, które będą tutaj wpływać na wasze uczucia. Jakieś dynamiczne relacje, dynamiczne spotkania, może być taki spontaniczny seks, kolokwialnie mówiąc. Generalnie młoda, fajna energia, żywiołowa. Możemy po prostu spotykać osoby, które będą nas chciały tak wciągnąć do gry i emocjonalnej, i erotycznej. Możemy się czegoś nauczyć przy okazji i w ogóle możemy spotykać też osoby na kursach, na szkoleniach, tam gdzie właśnie nauka będzie też mieć jakieś znaczenie po prostu. Natomiast osoby, które mają tutaj kogoś, mają asa buław. As buław mówi o nowej energii, o nowym wyzwaniu, o wiadomości, która może nas tutaj odmienić. Może być to ciąża, wiadomość o właśnie tutaj poczęciu, tak? Generalnie aspekt nowych początków, nowych wyzwań, nowych pomysłów, nowych układów, które po prostu będą wpływać całkowicie na ożywienie relacji. Ona będzie teraz niezwykle dynamiczna. Tak, łącznie z tym, że ożywienie erotyczne też będzie tutaj mocno odczuwalne. Natomiast as mieczy dla osób szukających pieniędzy, pracy jest asem surowym, ale też mówiącym o tym, że jeśli się na coś zdecydujemy, to już brnijmy w to, tak? Bądźmy racjonalni, poukładani, ale trzeba rozumieć konsekwencje swoich działań, tak? Chcę założyć taką i taką firmę, chcę wejść we współpracę z taką i taką osobą, to muszę mieć świadomość plusów, minusów, i na to się zgadzam, to otrzymuję. Karta dobrych umów, ale też i surowego osądu. Natomiast trzy miecze dla osób, które mają tutaj pracę, jest kartą rozczarowań, smutku i jakichś trudności komunikacyjnych. Może ktoś nas zranić, zawieść. Jeżeli czekaliśmy na coś, to to może rzeczywiście nie nastąpić, bo jest to karta zranionego serca. Coś nas zrani. Możemy też wracać do przeszłości i rozgrzebywać jakieś rany niestety w ramach sfery zawodowej, bo może nas ktoś kiedyś zranił i my to będziemy teraz rozgrzebywać, myśleć o tym i cały ten tydzień będziemy taki mieć troszeczkę rozwalony, za przeproszeniem, bo coś tam kiedyś było i my o tym myślimy, roztrząsamy, tak może coś podobnego nas trochę spotka i już tu będziemy żyć tą negatywną energią. Karta mówi, żeby sobie tu pewne rzeczy przetłumaczyć racjonalnie, zrozumieć pewne rzeczy, ale nie gloryfikować tej energii bólu na przykład, tak? Bo tutaj jest życie w takim bólu, bym powiedziała. Natomiast finanse, 5 pucharów. No, z początku jest to karta straty, rozczarowania, trudności, rozbicia nadziei. Ale też są dwa puchary, dwie opcje, które można wykorzystać, może dwie osoby. A więc coś się nie uda, ale coś będzie do wykorzystania, więc w finansach owszem, może nie będzie działo się super, będą pewnego rodzaju trudności, ale też i opcje, które pomogą nam wyjść z kłopotów, jeśli oczywiście zechcemy się ku nim skłonić, bo to jest dosyć ważne. Natomiast sprawiedliwość jako atmosfera, tutaj to jest atmosfera rozliczania, załatwiania spraw urzędowych, prawnych, formalności różnego rodzaju i uczciwego podejścia do siebie oraz innych, więc tutaj to jest dosyć istotne, bowiem pewne sprawy będą wymagały surowego, właśnie uczciwego osądu. Natomiast trójka denarów na zdrowie mówi nam o tym, że w zdrowie będzie trzeba inwestować nie tylko czas, ale też i pieniądze. Możemy być pewni, że ludzie, osoby trzecie nam w tym pomogą. Jest to fajna karta, bo mówi o aspektach konkretnych, rzetelnych i takich pracowitych osób. Otrzymywać powinniśmy dobre wiadomości. Możemy iść na ćwiczenia, na jakieś szkolenia dotyczące zdrowia, rehabilitację, do spa, odnowa biologiczna, lepsza dieta, ruch, no i generalnie dbanie o siebie, chuchanie, dmuchanie, tak, w jakimś sensie. Zwróćmy uwagę na sprawy właśnie gastryczne, przemiany materii, ręce, układ odpornościowy, no i takie dbanie właśnie o systematyczność. Natomiast samo w sobie, no mówię, jest bardzo dobrą kartą regeneracyjną i kartą powodzenia, gdzie inne osoby nam pomagają w tym, by nasze zdrowie było lepsze. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Przechodzę dalej. Przechodzimy do strzelców. Już patrzymy, co tam u strzelców. Witam serdecznie, drogie strzelce. Drogie strzelce, witam. Cieszę się, że jesteście. Zobaczmy, jakie karty dla Was tutaj się pojawią. I już Wam mówię, jaki to będzie czas. Dziękuję oczywiście za przepiękne komentarze i za to, że jesteście. Już patrzymy. Pustelnik dla osób, które tutaj są samotne. Ósemeczka pucharów dla osób, które mają kogoś. As denarowy dla poszukujących pieniędzy pracy. Giermek buław dla osób mających pracę. As buław na finanse. As mieczy, atmosfera tutaj całego tygodnia i 10 pucharów w aspekcie oczywiście zdrowia, więc układ mieszany. Dosyć ciekawie, bo izolacyjność pokazuje się i u singli, i u osób, które mają tutaj kogoś, tak? Mamy pustelnika dla singli. Jest to wybitnie izolacyjna karta. Może nam mówić o tym, że na przykład my no mimo wszystko będziemy tutaj wyizolowani po prostu. Możemy nie chcieć na przykład szukać tego uczucia, będziemy szukać raczej jakichś innych wartości, poszukiwać własnych ścieżek, ale też nawet jeśli się zmusimy do poszukiwań, może się okazać, że osoby, które będziemy spotykać, po prostu będą wyizolowane. I tak to nie przyniesie jakiegoś wielkiego efektu i tak, więc izolacyjność na każdym poziomie, którą trzeba wykorzystać maksymalnie dla własnego dobra. I to samo przesłanie jest dla osób, które mają tutaj kogoś. Ja uważam, że ósemka pucharowa jest takim słabszym pustelnikiem, ale jest pustelnikiem po prostu, bowiem jest to karta przychodzenia, odchodzenia, izolacji, potrzeby czasu. Może chodzić właśnie o nas, ale może chodzić o partnera, partnerkę, gdzie będzie chciała ta osoba trochę czasu dla siebie, tak? Może być też tak, że oczywiście w tym jedynym pozytywnym aspekcie ósemka pucharowa, czy na przykład pustelnik, daje nam izolacyjność zadowalającą, czyli na przykład izolujemy się od otoczenia, żeby spędzić razem miło czas i nie chcemy wokół innych osób. Natomiast as denarowy w aspekcie tutaj poszukiwań pracy, pieniędzy jest bardzo dobry, bo jest to dobra karta inwestycyjna, mówiąca o dobrych układach, dobrych umowach, firmie, która będzie prosperowała, którą założymy i która przyniesie nam zyski. Tak więc nowe idee, nowe koncepcje, nowe układy, spotkanie kogoś zamożnego, kto będzie chciał z nami współpracować i dzięki któremu nasze finanse, ale przede wszystkim właśnie sfera zawodowa ruszy znacznie do przodu. Natomiast giermek buław dla osób mających pracę jest kartą młodej energii, która będzie pełnić pewnego rodzaju funkcję łącznika informacyjną. Dużo się będzie działo, korzystajmy właśnie z wiedzy innych ludzi, będziemy w ruchu, mogą być jakieś podróże tutaj. No i generalnie możemy się czegoś też dodatkowo nauczyć w pędzie tutaj nowości. Skorzystajmy z nauki, chodźmy na szkolenia, kursy, bo dzięki temu właśnie skorzystamy i coś zyskamy. Natomiast as buław na finanse mówi, że idą do nas nowe źródła pieniędzy, nowe pomysły, nowe osoby, nowe aspekty, coś, czego się nie spodziewamy. Tak, as buław jest zawsze spontaniczny i mówi o czymś, co nagle występuje i co nagle może być naszym dodatkowym źródłem pieniędzy.
Atmosfera całego tygodnia. As mieczy, macie same asy prawie. As mieczy z kolei mówi o formalnościach. Pilnujmy dokumentów, aktów notarialnych, prawnych, sądowniczych, w ogóle jakichkolwiek formalności, tak? Być może będzie trzeba coś załatwić, odciąć się, rozwiązać, żeby wejść w nową, lepszą energię i by tutaj nie mieć żadnych zobowiązań czy jakichś obciążeń po prostu. Natomiast zdrowie tutaj się pokazuje w dziesiątce pucharowej, karta daru losu, kto szuka, ten znajdzie, więc bardzo dobra karta mówiąca o tym, że coś dobrego się wydarzy, że otrzymamy niespodziewaną pomoc, może znajdziemy lekarza, który właśnie pomoże nam w kwestii zdrowotnej, czy znajdzie się takie rozwiązanie, taka konfiguracja leków, terapii, która po prostu bardzo dobrze zadziała dla nas i będzie to mieć wpływ zbawienny na nas. Karta mówiąca o tym, żeby uważać na hormony, sprawy kobiece, sprawy przepływu wody w organizmie, nerki i układ moczowo-płciowy. Świetna karta, jeśli chodzi o macierzyństwo i na przykład staranie się o dzieciątko, bo czasem pytacie, a więc karta jest korzystną w tym aspekcie, dającą dużo możliwości. Świetna też po operacji, tak? Na przykład pytamy się, że tam, no nie wiem, czy wszystko będzie dobrze, tak? No i mamy tą kartę jako finalną, a więc ona nam zwiastuje pozytywne rozwiązanie i taką pomoc, która wręcz naprawdę zrewolucjonizuje nasze zdrowie i będzie zbawienną właśnie. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Hej!